Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj będzie haul i wiedziałam, że coś takiego się w końcu wydarzy, <laughs> dlatego że przyszła jednak jesień i po porządkach w szafie okazało się, że jednak kilka rzeczy potrzebuję i są to takie przemyślane zakupy, rzeczy, które naprawdę chciałam i które potrzebuję właśnie na ten sezon jesień-zima. Także mam nadzieję, że haul Wam się spodoba. Nie będzie tych rzeczy dużo i najpierw zacznę od dwóch rzeczy, które zamówiłam na stronie Shein. Nie wiem, od której zacząć, bo żadna nie spełnia moich wymagań, szczerze Wam powiem. Linki będziecie miały na dole, także porównacie sobie te rzeczy może, jak one wyglądały na stronie i jak one wyglądają faktycznie. Pierwsza rzecz to jest kurtka. Kurtka, która myślałam, że będzie kurtką zimową. Ona jest z takiego granatowego materiału. Tutaj pod spodem ma takiego baranka, więc wydawało mi się, że będzie ciepła. Ma kaptur z miśkiem, wszystko fajnie. No i całkiem ładnie wygląda, ale muszę Wam powiedzieć, że no to nie jest kurtka na pewno dla mnie, dlatego że ona nie jest długa. Mimo tego, że ja mierzyłam, sprawdzałam wymiary, jakie tam są, to ta kurtka jest dla mnie przykrótka. Do tego większość kurtek, wiecie co, ja w ogóle mam problem, żeby kupić kurtkę zimową i niestety w tym <laughs> roku czeka mnie, czeka mnie właśnie taka wyprawa. W tamtym roku też szukałam i żadnej nie znalazłam, dlatego że większość kurtek, które są, jeżeli one mają tutaj taki ściągacz, powiedzmy w pasie, to on zazwyczaj jest od razu pod biustem i to bardzo tak nie, nieładnie wygląda na sylwetce. Te kurtki zazwyczaj też są za krótkie, albo jeżeli są ciut dłuższe, to są strasznie szerokie na dole, w biuście rzadko kiedy można się dopiąć, więc duży problem mam z kurtką i właśnie podobnie jest z tą, dlatego że ona jest bardzo krótka, jest szeroka też na dole, ten ściągacz tutaj nie za bardzo, no nie za dobrze na mnie wygląda i tak jak mówię, on jest zaraz pod biustem, więc to wygląda trochę dziwnie, no bo talii nie mamy zaraz tutaj, tylko ciut niżej. Generalnie jest fajna, bardzo ładnie wygląda, ale no tak jak mówię, to niestety nie jest, nie jest kurtka dla mnie. Dla osoby niższej myślę, że będzie dobra. Przymierzała ją moja koleżanka, i, która jest dziesięć centymetrów niższa i u niej wyglądała trochę lepiej, także na osoby niższe pewnie te kurtki będą dobre, ale myślę, że to też nie jest taka typowa kurtka zimowa, ja bym chciała w ogóle coś grubszego, więc no niestety, niestety to zamówienie nie, nie jest <laughs> takim, jakim się spodziewała. I podobnie jest z płaszczem. Z płaszczem, który na stronie wyglądał zupełnie inaczej. Wiecie co, jak ja zobaczyłam, e, zobaczyłam ten płaszcz, <laughs> zobaczyłam tę paczkę, to ja zobaczyłam, że tam jest jakiś koc po prostu. To jest, to jest po prostu z takiej wełny, tak udziergane. Może i to w kamerze ładnie wygląda, ale ten płaszcz jest strasznie krótki. Do tego, nie wiem jak wam to pokazać, e, on się tak rozchodzi. Wiecie co, tutaj jest taki guzik i on niby ma ładnie wyglądać, ale przez to, że ten guzik jest tak... On tak strasznie ściąga ten materiał e, i ten tutaj niżej i, mm, tak się strasznie rozchodzi. To nie wygląda wcale fajnie, bo on po prostu jest taki, że tu jest guzik, a tutaj nam się wszystko rozchodzi i to strasznie pogrubia. Przymierzała go też moja koleżanka, która właśnie jest niższa i szczuplejsza i, i na niej też wyglądał, jakby po prostu przytyła dwadzieścia kilo, więc Tak jak mówię, no może i w kamerze fajnie wygląda, on też jest bardzo krótki, to nie jest, to nie jest na pewno płaszcz na osobę, która ma metr siedemdziesiąt cztery, tak jak ja, albo metr siedemdziesiąt i wyżej to już w ogóle. Także no niestety ten płaszcz wygląda może trochę bardziej jak żakiet, bym powiedziała, ale, ale też taki źle skrojony żakiet, więc no niestety z tych rzeczy nie jestem zadowolona i na pewno w nich nie będę chodzić, także, także czasami też poddaję wątpliwość właśnie zamawianie różnych ubrań z tych, z tych stron, dlatego że one fajnie wyglądają na stronie, fajnie wyglądają na tych dziewczynach. Tam są bardzo często zdjęcia właśnie dziewczyn, które, które noszą te rzeczy, ale czasami ich też nie ma, także nie możemy sobie porównać. Teraz przejdziemy do sklepów i do rzeczy, które mogłam przymierzyć, które <laughs> mogłam sama znaleźć. I powiem tak, był jakiś czas temu, w zasadzie co jakiś czas są teraz te weekendowe zakupy, jakieś tam kupony w gazetach, że można kupić różne rzeczy taniej i są promocje. I ja myślałam, że na coś się skuszę na tych promocjach, że coś znajdę fajnego właśnie, no szukam takich rzeczy, chciałam spodnie woskowane, chciałam spodnie czarne, buty, kurtkę, wiadomo. E, coś jeszcze chciałam, ale już teraz nie pamiętam w każdym razie. W każdym razie niestety nie udało mi się kupić nic na kupony w zasadzie, mm, dlatego że wszystkie, wszystkie produkty, które znalazłam, niestety były w sklepach, które były nieobjęte promocją i tak to zazwyczaj właśnie bywa, że ja szukam rzeczy, które idealnie pasują do mnie, nie chcę kupować rzeczy tylko dlatego, że są, nie wiem, tańsze, że, że mam na nie kupon, że są na promocji, to, to ewentualnie zdadzą egzamin przez jakiś tam sezon. Ja wolę kupować rzeczy, które naprawdę, w których naprawdę dobrze się czuję, które mi się podobają i które są właśnie tymi rzeczami, które ja bym chciała. I zacznę może od ym, szalika. Kupiłam szalik na zimę, chociaż ja szaliki mam. E, ten szalik jest w takich ciepłych, ciepłych kolorach i pomyślałam, że ponieważ rozjaśniłam też włosy i one są dużo jaśniejsze i są w cieplejszym kolorze niż były, to właśnie taki szalik trochę lepiej będzie wyglądał właśnie, bo nie miałam takiego szalika w takiej właśnie ciepłej tonacji, powiedzmy, wszystkie są raczej w chłodnej i pomyślałam, że ten będzie fajny. Ja go kupiłam w Stradivariusie, kosztował pięćdziesiąt dziewięć złotych z tego co pamiętam, tak? I mam nadzieję, że się spisze, jest taki strasznie gruby i taki duży, także, także myślę, że będzie, będzie ładnie wyglądał. Także to jest pierwsza rzecz. E, kolejne rzeczy to będą zakupy w Zarze. Coś, z czego jestem niezmiernie zadowolona, dlatego że ja swoje spodnie woskowane, takie ala skórzane, pierwsze takie spodnie miałam kilka lat temu i nosiłam je przez kilka lat, póki się totalnie nie sprały, ten, ten cały wosk już prawie z nich zszedł i, i szukałam takich spodni właśnie zamiennika dla tamtych, które były moimi ulubionymi, które miały super krój, bo były biodrówkami, były długie, nie były takie przykrótkie. I szukałam ich dwa lata temu i w tamtym roku i niestety nic nie znalazłam. I bardzo ciężko właśnie znaleźć takie spodnie, um, przynajmniej mi, które będą, które będą właśnie i biodrówkami, i będą długie, bo zauważyłam, że teraz większość spodni jest robionych tak ala cygaretki, ale nawet nie, bo one nie są aż tak krótkie, tylko no, dla mnie wyglądają, jakby po prostu były przykrótkie. Ja nie lubię takiego efektu za bardzo.
I znalazłam takie spodnie w Zarze. I jestem mega zadowolona, dlatego że te spodnie nie są woskowane, tylko one naprawdę wyglądają na spodnie skórzane. One się strasznie świecą, ale to jest właśnie efekt, który mi się podoba. To jest coś takiego jak na przykład leginsy takie skórzane, które tak ładnie połyskują. To jest taki dosyć gruby materiał, ale strasznie mi się podobają. Bardzo ładnie wyglądają. Są rewelacyjne. To są właśnie biodrówki, takie jak chciałam. Super leżą, naprawdę. No nie będę Wam tak pokazywać, bo i tak to nie ma sensu. Może nie są jakoś super długie, ale pomyślałam, że i tak będę je nosiła do jakichś wyższych butów właśnie jesienią, więc, więc i tak będą super, ale strasznie mi się podobają, bardzo ładnie leżą. Kosztowały trzydzieści dziewięć złotych z tego co pamiętam. Nie ma tutaj cen na nich, ale tak. Także nie były aż tak drogie, kupiłam je w Zarze i mam nadzieję, że będą mi się spisywać, bo są takie jak chciałam i cieszę się bardzo, <laughs> że w końcu takie spodnie znalazłam, bo tak jak mówię, szukałam ich kilka lat i w końcu mam i mam nadzieję, że będą się teraz spisywały. Kolejne zakupy to też, to też będzie Zara, dlatego że jakoś w tym sezonie znalazłam tam bardzo dużo fajnych rzeczy, takich, które właśnie uzupełnią moją garderobę na ten okres jesień-zima i no i niestety, tak jak mówię, nie znalazłam, nie znalazłam nigdzie indziej w żadnych innych sklepach takich rzeczy, które bym chciała i będą to kolejne spodnie e, czarne. Tym razem to są spodnie z materiału, one są takie rozciągliwe, więc one bardzo ładnie wyglądają, bardzo ładnie dostosowują się do sylwetki, a do tego są fajne, długie. To są takie spodnie, które troszkę się wywijają jakby nad kostką, że nie są aż takie krótkie, że do kostki, tylko ciut dłuższe, co mi bardzo odpowiada. To są też biodrówki. No i właśnie tak jak mówię, takie um, obcisłe bardzo, więc mam nadzieję, że nie rozciągną się tak szybko i że trochę wytrzymają, że kolor się nie spierze i to jest... Um, one kosztowały sto czterdzieści dziewięć złotych. <clears throat> No i tak jak mówię, zwykłe czarne spodnie. Ja w ogóle kiedyś nie chodziłam w czarnych spodniach, a teraz zauważyłam, że czarne spodnie pasują do wszystkiego, zawsze dobrze wyglądają i, i zaczęło mi się to podobać jednak. W ogóle zaraz zobaczycie, że te zakupy są bardzo monotematyczne i nie wiem, co się stało, ale, ale wszystko jest czarne, także oprócz tych kurtek dwóch. No ale nic. Kolejna rzecz to jest taka zwykła bluzka czarna. Tak dobrze Wam pokazuję. Zwykły taki sweterek, to jest taka bluzka z dzianiny i ona ma tutaj takie wykończenie, takie guziczki i tu ma takie rozcięcie. Ja nie wiem, czy Szusz nie pokazywała takiej albo podobnej bluzki w tamtym roku. Tak coś kojarzę właśnie, że miała takie guziczki. W każdym razie ostatnio gdzieś wychodziłam i pomyślałam, że przydałaby mi się właśnie taka czarna bluzka zwykła, ale nie bawełniana, bo no bawełna nie zawsze pasuje, a taka właśnie dzianinowa jakaś i ona będzie fajnie wyglądała i do spodni, i do spódnicy i ona bardzo ładnie leży, bardzo mi się podoba, jest taka ciut dłuższa, więc fajnie, jest taka fajnie opięta, więc ładnie podkreśla kształty, ale nie jest też taka obcisła, także jest super, jest bardzo milutka, z takiego miłego materiału, ona kosztowała osiemdziesiąt dziewięć złotych.
No, także mam nadzieję, że ona również <laughs> będzie, będzie fajna na, na ten okres jesienno-zimowy. I ostatnia rzecz to jest bluzka, której, mm, którą zobaczyłam i pomyślałam, że warto zainwestować w coś takiego, skoro już znalazłam, bo to jest bluzka, zwykła czarna bluzka, tylko że z dekoltem. E, I ona jest właśnie z takiego lejącego materiału, ona jest taka w miarę długa, jest taka zwiewna, e, i bardzo mi się spodobała właśnie dlatego, że ona ma ten dekolt i ona się nie podsuwa do góry, ona nie jest strasznie opięta, więc ona się nie podsuwa do góry, mm, przez to, że, że jest taka opięta. I pomyślałam, że się sprawdzi, ona też nie była droga, ona kosztowała trzydzieści dziewięć złotych, także, także to już ostatnia rzecz, jeżeli chodzi o ubrania. E, I pokażę Wam jeszcze ostatnią rzecz, którą kupiłam i będą to buty. Kupiłam buty, y, w Lasockim. Chciałam botki. Stwierdziłam, że mam buty, y, na płaskiej podeszwie, takiej właśnie do prowadzenia auta, do latania, ale pomyślałam, że jednak ja nigdy, tak jak mówię, ja nigdy nie chodziłam w czarnych spodniach i nigdy nie lubiłam czarnych butów za bardzo. I zawsze lubiłam jakieś takie, a to brązowe, a to jasnobrązowe, ciemnobrązowe, jakieś szare. A teraz zauważyłam, że jednak najładniej wyglądają czarne buty, czarne spodnie, że to jest taka podstawa, którą warto mieć i dlatego pomyślałam, że kupię botki. Mm, botki chciałam botki na obcasie, dlatego że mam jeszcze takie jedne, które są na takim wysokim obcasie i one, one są bardzo wygodne, ale to nie są też takie buty, w których można przechodzić cały dzień i będzie super fajnie. I pomyślałam, że przydałyby mi się takie buty, które będę mogła nosić po prostu codziennie i będę mogła w nich auto prowadzić i w ogóle wszystko. Także zdecydowałam się na takie botki z Lasockiego. To są takie czarne botki, one tutaj mają taką fakturę, to nie jest, wygląda trochę ala skóra, coś takiego, skóra węża, ale to, to nie jest nic takiego, bo to jest jakby ten sam materiał, tylko, tylko że z taką fakturą. Bardzo mi się spodobały, bardzo ładnie wyglądają. Ten obcas nie jest za wysoki, ale też nie jest za niski, to nie jest taka kaczuszka, której ja bardzo nie lubię. Ach. One są na suwak, z jednej strony mają suwak, z drugiej strony suwak, także no mam nadzieję, że będą wygodne i tak jak mówię, ten obcas nie jest aż taki wysoki, więc ym, myślę, że będzie ładnie wyglądał. Bardzo mi się podobają. Naprawdę myślę, że będą wygodne i, i mam nadzieję, że się spiszą. To już były wszystkie moje zakupy. Mm, nie ma tego dużo, tak jak mówię, uzupełniłam trochę swoją, e, szafę, e, właśnie na ten okres jesienno-zimowy o takie rzeczy, które potrzebowałam, które wydaje mi się, że, że będą mi służyć. Cieszę się bardzo, że znalazłam właśnie spodnie, które chciałam, dlatego że one bardzo, bardzo mi się podoba ich jakość, bardzo mi się podoba wykonanie i to, jak wyglądają, jak leżą, także mam nadzieję, że się będą spisywać. Myślę, że jeszcze jakiś haul się pojawi z takimi rzeczami jesienno-zimowymi, dlatego że no, tak jak mówię, jeszcze będę szukała kurtki. E, i jeszcze, jeszcze coś pamiętam, że coś potrzebowałam, ale już teraz nie pamiętam co, ale no niestety nie znalazłam tego teraz na zakupach. Ja też powiem Wam, że teraz ostatnio wolę iść na zakupy i zrobić od razu większe zakupy i kupić wszystko i mieć to z głowy, a nie potem ciągle myśleć o tym, a że jeszcze potrzebuję i to, i to, i gdzie ja to znajdę. To jest takie męczące, powiem Wam. Nie, już nie sprawia mi przyjemności chodzenie po sklepach i patrzenie, co jest i może coś się znajdę i może mi się spodoba. No nie. Także, tak jak mówię, pojawi się pewnie jeszcze jakiś haul, ale nie wiem kiedy.
Z jakimś takim jeszcze uzupełnieniem. I jak na razie z tych rzeczy jestem bardzo zadowolona. Bardzo mi się też podoba szalik, te buty. No to są takie rzeczy, które chciałam i z których jestem naprawdę zadowolona, także mam nadzieję, że będą mi się dobrze nosić. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Dajcie znać, co Wy planujecie kupić sobie właśnie ten okres jesienno-zimowy. Może coś, coś mi się przypomni. Albo dajcie mi znać, gdzie można kupić fajne kurtki zimowe, żeby były ciepłe, ale żeby były trochę dłuższe, ciepłe i żeby można było się zapiąć w biuście, a nie były jakieś ogromne. Także jeżeli macie <laughs> jakieś takie sklepy, to dajcie mi znać. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie i zapraszam do kolejnych filmów. Pa!